Siemanko, z tej strony y, MinecraftBluxPL. Y, to jest mój pierwszy <coughs> odcinek na moim kanale. Jesteśmy na serwerze m c prostorm kropka net. Y, zresztą I P będzie podane w opisie. Tak będziemy sobie dzisiaj przechodzić parkury. Yy, tak, i zarazem ci będę wam o, y, mówił, jak opowiadał, jakie gry będę kręcił y, filmiki, głównie będę kręcił filmiki głównie z Minecrafta, ale będą tu także inne gry typu Battlefield trzy, Mass Effect <clears throat> i tak dalej wiecie. Mm, Okej. Ale to jeszcze ustalę. Będę kręcił serię z Minecrafta. Mm, Te, będę też robił specjale, gdzie będę zapraszał moich najbardziej aktywniejszych, aktywniejszych, aktywniejszych widzów mojego kanału, ale także zwycięzców konkursów. Będę też, będą też takie serie jak Budujmy z MinecraftBluxPL, ale to w swoim czasie. Będą jeszcze escape'y mikołajkowe albo wigilijne, wiecie, że zależy z jakiej, na jakie okazje. Okej. Dobra, to ja sobie będę, ja będę przechodził parkura. <clears throat> I teraz i dam jakąś fajną muzyczkę. Okej, zobaczę tylko, ile jeszcze kręcę. O, no dobra. No to czekajcie, coś sobie sprawdzę. Dobra. No to cześć.
Dobra. Okej, to ja już wróciłem. Ja już wróciłem po chwili. <laughs> Nie, cztery minuty to nie aż tak mało. Ale dobra. Yy, tak, ja już będę chyba kończył powoli. Yy, będziemy kończyli ten no, pierwszy odcinek. Tak. Yy.
Takim mocnym akcentem, nie wiem, ale będzie teraz, y, będą, y, będę y, robił różne specjale i tak dalej. Tak, oczywiście, mm, który jest event? osiemnasty event z okazji urodziny, aha. <coughs> To jeszcze godzina. <coughs> Coś mnie bierze chrypa, ale nie, spoko. Wiem, że nie chcecie wysłuchiwać moich kaszleń i tak dalej, więc będę już powoli kończył, albo już teraz nawet. Dobra, to komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Tak, no to cześć.